Witamy kolejny piękny poranek, e, który rozpoczęliśmy od e, obnażania się w miejscu publicznym, tak?
Nie wolno sikać, kurwa, publicznie w lesie.
Bo to jest obnaż...
Trzeba, trzeba być zawsze schowanym, kurwa.
Teraz już, e, jak się z tym wszystkim przespałem, to patrzę na to, co się wczoraj wydarzyło z, z taką dużo większą nutką dystansu, ale nie ukrywam, że dawno mi nikt nie oszukał podróży i poczułem się trochę jak frajer.
A to już swoją drogą.
A to no, miałem prawo się poczuć jak frajer w sumie, bo się sfrajerzyłem, bo zaufałem, bo to niby zachód cywilizowany, a okazuje się, że no, że właśnie w takich krajach bardziej rozwiniętych, to wiadomo, nie? Rzecz jest w tym, że Rafał się nie pojawi tutaj w materiale za bardzo oficjalnie, ponieważ jedziemy zwiedzać stan Kansas służbowo. A ja z racji tego, że i tak nie mam lepszego zajęcia, ponieważ Dunka się na razie nie odzywa, a Stanisław ma gości w domu, to chętnie się poszlajam i popatrzę po okolicy, pogadam o życiu i podpytam Rafała o to, jak wygląda jego doświadczenie z funkcjonowaniem w Ameryce, bo co? Amerykanie zbyt wylewni nie są. Powiedz o tej robocie, bo to jest ciekawe, co mówiłeś. O pracy z Amerykanami.
Ja nie miałem problemu. Przyznam, że dobrze mi się pracowało z Amerykanami, lepiej niż z Europejczykami.
No.
Są bardzo otwarci, nie ma problemu z wdrażaniem nowych pomysłów, także no ja polecałbym. No.
Nie ma betonu.
Nie ma betonu, o dobre słowo, nie ma betonu, jest to.
Rafał jest Polakiem za granicą, a nie Polonią, ponieważ yy, <laughs> pracuje tutaj po to, żeby się żyło lepiej w kraju. Wiesz co, powiem ci, to jest dobry patent. Ja sam się muszę zastanowić, czy by go, czy by go nie zaimplementować. Albo pojechać do Nowego Jorku, za, za, zatrudnić się na robotę na sznurkach, w weekendy spotykać się z Jarkiem.
Na roboty?
<laughs> A co jakiś czas wracać.
To wtedy wydasz te pieniądze, no.
Nie no.
Przez weekend tu.
Ale to się nie, niekoniecznie musimy chodzić po knajpach.
A, nie no, można w domu, to pewnie, no.
No, jak Polacy. Przecież Jarek też jest Polak za granicą. Mi się nudzi, bo czekam, aż się W końcu pojawi Dunka w rejonie Chicago. Ponadto Stanisław ma rodzinę w gościach, więc mam czas do poniedziałku. Nudziło się też Rafałowi, napisał do mnie, więc stwierdziliśmy, że się ponudzimy dzisiaj razem w Kansas.
Dzisiaj tak, coś spróbujemy.
I jeżdżąc samochodem i, i załatwiając sprawy służbowe. Pod Walmartem był taki dziadek wczoraj, który tam sobie siedział na jakimś plecaku, nie? Z jakąś karteczką i normalnie ludzie hajs dawali, wiesz, po dolara, po dwa.
Ale oni mało dają, to nie są jakieś, to jest duże, są centy często nawet, no to...
A słuchaj, no grosz do grosza i będzie kura. Tutaj żyjesz, nawet ży-, żyjąc się w maku wyżyjesz. Na trz-, dwóch, trzech burgerach, no, nie zginiesz w Ameryce, no tylko bezdomny, słuchaj.
No, utyjesz, ale wyżyjesz. Nie, no nie zginiesz w Ameryce, jest tanio i może być tanio.
A jak jest z żarciem?
Jeśli żarcie jest bardzo tanie, bardzo niezdrowe i bardzo tanie, no to ma tą wadę, że nawet jak go nie jesz, to chyba jak wąchasz, to już ty jesz, no to wiesz, no to może powietrze jest kaloryczne, bo też słyszałem taką teorię, ale faktycznie, no nawet jak mało jesz, to...
Jest lipa, nie?
to jest lipa, no. Znaczy, no dobre jedzenie jest po prostu kurczak, jak kosztuje pięć dolarów, no to taki dobry kurczak kosztuje dwadzieścia dolarów, no to cztery razy drożej i to jest niby dobry kurczak, no, no to jak chcesz dobrze jeść, to musisz dobrze wydać i wtedy wszystko się będzie zgadzać, no.
Albo zrobić samemu.
No, zrobić samemu, ale to musisz kupować też te takie...
Ale to z drugiej strony nawet jak sobie kupowałem oliwki, nie? Czy coś takiego z, z puszek, to powiem ci, że jakościowo, mimo że kupowałem te lepsze, to one się nie umywały do naszych, nie? Były takie, wiesz, takie rozwodnione, miały taki, to miały, miały, miały takie, były połowę smaku.
A może, no. No ale musiałbyś iść do naprawdę lepszego sklepu, takiego lepszego, jak nasza Alma, czy tam Piotr i Paweł, te z tej serii, gdzie wszystko ładnie wyłożone.
Aha.
I to już widać, kto tam przychodzi, to już po autach, po tym, jak ludzie są ubrani, to jest całkowicie inna śmietanka i wtedy tak, i wtedy kupisz naprawdę dobre.
Aha. To nie na budżet.
I tak będziesz się tam odżywiał, to nie będziesz tył, no.
A to już nie na budżet podróżnika.
No nie na twój budżet, tak.
No ale to patrz, nawet w Polsce śmiesznej Biedronce kupisz żarcie, które jest zdrowsze i smaczniejsze.
Tak, u nas tanie jedzenie jest lepsze dużo jakościowo niż tu. Tu jakość to w zasadzie nie ma, jest dramatyczna. No. Wiem po sobie. Później będę wydawał na lekarzy, no i tyle. Tak, tak, taki to będzie finał tych oszczędności dziadowskich, no.
Uwaga, uwaga, to jest chyba pierwszy pieszy, pierwszy pieszy, który pokonuje trawnik offroadowo, bez samochodu.
No akurat chodnika nie ma. Przez przypadek nie zrobili, no.
Ale pierwszy pieszy, którego widzę w Ameryce, który po prostu idzie sobie z kolką z buta, naprawdę. I to nie tak, że do sklepu, do sklepu po prostu idzie.
Słuchaj, ja jest... Nie no. Chłopakowi trzeba zbić piątkę. Pierwszy pieszy, który tutaj trawersuje trawnik normalnie. To wiesz, to...
No zaraz go policja zawinie.
I, i idzie na szagę, tak? I co, zapytają się, co ty, zwariowałeś? To auta nie masz, to bezdomny jesteś?
Gdzie twoje auto? No tak, no. Podejrzane, kurwa.
Nie? No tak, no z buta tak jak ja. Tak jak ja.
No tak, dokładnie, ja dlatego ja się, ja się dziwię, że jeszcze nie, nie miałeś nocy w areszcie.
Podejrzany, z buta idzie, co?
No.
Żeby nie być gołosłownym, pokażę najbliższą okolicę, jak wygląda. Generalnie tutaj miejsca dla samochodów do parkowania, drogi są. Nawet ławeczek za bardzo nie ma w wielu miejscach, tylko po prostu to tak, że zajeżdżasz gdzieś, to wiadomo, to wchodzisz, siadasz sobie, płacisz, tak?
No albo wjeżdżasz autem już do samego sklepu, takie też są, no.
No, dostajesz sobie tutaj na szybkę na przykład taki zestawik do żarcia. Jesz, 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 płacisz, pani ci zabiera z szybkie, tak jak pokazywałem. Tą ta, ta, tacuszkę i jedziesz dalej. Mało tego, poczta przecież pokazywałem, tak? Poczta działa nawet na, na auta, że sobie podjeżdżasz tak, że tylko w, w samochodu. Bankomaty są, które działają przecież z samochodu.
Są sklepy z alkoholem, gdzie wjeżdżasz do takiego garażu i masz po bokach wszędzie masz, wiesz, produkty i on ci donoszą. No broń Boże, żebyś nie wyszedł z samochodu, o to chodzi. Bo jak wysiądziesz sobie, niszczysz buty.
<laughs> No, takie rzeczy i naprawdę, to ludzi na ulicy spotkać to naprawdę trzeba dużo szczęścia.
Ja myślę, że jesteś pierwszym autostopowiczem od dwudziestu lat, który w Ameryce przejechał autostopem Amerykę, że to się nadaje do pracy, no. Naprawdę. Ja, ja jestem przekonany, że takiej osoby już dawno nie było, no. Plus Dunka, no, bo, ale no to dziewczyna, więc trochę inaczej, no. To powinieneś w ogóle po angielsku przetłumaczyć cały ten <clears throat> twoją podróż po Stanach, jeszcze w wersji angielskiej, żeby, bo ludzie nie uwierzą, Amerykanie nie uwierzą, no.
Całą tą wyprawę. Powiem ci, że
To jest...
a,
Albo podłożyć głosy, dubbing zrobić. O, tak, jakbyś dubbing zrobił, że jak coś mówisz tam...
na,
Może nie byłby twój głos?
powiem ci, Rafał, że e, e, jakby Amerykanie zobaczyli to, to ja bym się najwięcej zakopał pod ziemię, nie? Bo jak ja bym, jak ja bym był w Polsce, miał gości, nawet taki, wiesz, nie do końca oczekiwanych, ale jednak bym się podjął, tak?
No.
Posiadanie gości. To jakby ktoś potem powiedział o mnie, że przenocowałem swojego gościa w przyczepie dla koni, to bym się kurwa zakopał pod ziemią po prostu, rozumiesz?
<laughs> Wszczepie dla...
Ale tutaj nie mam pretensji do nich, nie? <laughs> Ale rozumiesz, że wiesz, przy, że, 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 że przy, no, ty masz już, masz już trochę więcej lat ode mnie i ktoś mówi, że, że przyjąłeś swoich gości w przyczepie dla, dla koni pod domem.
Wszczepie dla... No tak. I, i to łaskawie.
Łaskawie? Tak, tak. Przecież, no, tak, jak to, jak to w bajkach o towarzyszu Leninie.
No wiesz, mógł, a mógł zastrzelić, kurde, no wiesz. No.
A mógł wyciągnąć rewolwer i zastrzelić. I chyba w ten sposób wszystkie te niedogodności i problemy trzeba traktować takim przymrużeniem oka.
No po prostu oni się boją, naprawdę oni się boją. No może nie jest to do końca. Myślę, że filmy kiedyś to załatwiły, że Że branie po prostu tych autostopowiczów jest niebezpieczne, że to wiesz, no prawo do posiadania broni, nie wiesz kto, ludzie się tu boją, to faktycznie, no.
Mhm.
Nawet jak ja autem jadę i na kogoś się zdenerwuję, w życiu mu słowa nie powiem, bo się wystraszę, że mnie zastrzelą, no. Więc... A w Polsce już tak inaczej, już mogę coś tam chociaż ręką pomachać.
Dobra, idziemy chillować.
Mm, tak jest.
I tak nagrałem z aparatu, bo jest całe światło.
No to zapal te lepsze, no.
Największe zdziwko.
Te lampki zapal.
Największe zdziwko, proszę bardzo. Pismo Święte, kto by pomyślał. E, a to nie jest plac biblijny jeszcze, nie?
Nie, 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 jeszcze brakuje.
Jeszcze nie, trochę na południe jest dalej. Co, Oklahoma, Teksas?
Teksas chyba, tak? Tam jest Teksas, Louisiana, Arkansas.
Tam jeszcze w kierunku.
Jesteś blisko, ale to nie jest jeszcze.
Ale podobno, tak? Mówili, że podobno wszędzie jest, tak?
Tak, Biblia jest wszędzie. W każdym hotelu masz Biblię. Ja nie spotkałem jeszcze
Piękna sprawa. Hotelu bez?
bez Biblii. By, tak, zawsze Biblia jest, no. A Koranu nie ma, patrz, kurwa. Jeszcze. Nie, w Stanach nie będzie, w Stanach nie będzie.
Rafał. No, uważaj, bo zaraz się, wiesz, narazisz na ocenę internautów.
No, wiesz.
Dobra, mała errata. Okazuje się, że jednak to jest...
Możliwe, że się łapiemy do pasa biblijnego, no.
To jest stan jaki? Missouri, tak?
Tak.
Missouri? A nie Kansas?
Kansas City jest...
A nie jest Kansas i Kansas City?
Tak, znaczy to jest Kansas City i...
No to jesteśmy w stanie Kansas.
Nie, jesteśmy w stanie Missouri.
Aha.
Jest Kansas City w Missouri, jest Kansas City e, w Kansas. I to jest podzielone w zasadzie.
Rzeką?
Tak.
Siedzimy sobie z Rafałem i tak patrzymy na konstrukcję ścian, na te legendarne amerykańskie domy z kartonu. Tutaj jest całkiem mocno, nie? Naprawdę, ale tak sobie pomyślę, że w tych bajkach amerykańskich rzeczywiście ten kot, czy ten kojot mógł przez tą ścianę przelecieć. Na upartego mógł... Wiecie, tu jest taki Judasz, to jest taki Judasz, że on się otwiera. O, tutaj działa, ale z reguły jest tak, że on się otwiera i nie zawsze łapie. A nawet jak złapie taki nasz, nasz Judasz, to tu mamy dwie śrubki, tu mamy dwie śrubki. Te już wypadają, już mówi: otwieraj kurwo! Ja, ja cię zgwałcę czy coś tam. Nie, nie, on, no, no. Europa to jeszcze jako tako, ale amerykańskie uwarunkowania Już teraz wypadnie, stary.
Dlatego zostaw to, że...
Ale, ale to jest dla obrony.
Już, już, ale nikt nie chce nas zgwałcić dzisiaj, więc...
To są takie, wiesz, to są takie śrubki antygwałtki.
To są, no to są takie właśnie ten... Zostaw, może przyjdzie i nas ktoś zgwałci. Zostaw otwarte, kurwa. Żeby nie trzeba było płacić za ten... Za śrubki.
Marzenia świętej głowy.
<laughs>
Chyba ciebie!
No widziałeś tą jedną grubszą, no. <laughs> Przydusiłaby cię, no.
Dawid, Dawid, słuchaj, jak oglądasz, to pozdrawiam. Rafał, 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 a, a co ty tutaj masz?
Nie, ale to jest prawda, że ja samolotem lecę z taką torebką, bo ja nie mam dużo rzeczy, a zresztą ta torebka jest mocna i, i dużo zmieści, a sama mało waży, dzięki temu mogę więcej zabrać.
I sprawdzono.
A ja zabieram czasami różne rzeczy, jak lecę samolotem i to jest... Nie, naprawdę, toreb... Zresztą ja zapłaci...
To jest Polska! Daj mi...
Ale ja zapłaciłem za tą torebkę, tak?
No ale daj...
No nie wyrzucę tego. No,
Daj mi jej pomad, to jest... Sorry, Rafał, to jest Polska, to jest Polska.
no ja wiem, no.
Daj mi dotknąć Polski na tej amerykańskiej ziemi bezbożnej, bezludnej.
Ja, ci... ja wiem, no. Ja mam cukierki nawet.
No to dzień dobry. Dzisiaj e, śpimy za firmowe. Korporacja płaci, także spokojnie. Ciii.
Zupełnie.
Nie zupełnie? No dobra, nie zupełnie, no ale nieważne. Plan jest taki. Jutro ciąg dalszy szlania się po Kansas. Dziś resp i chill. Następnie ruszam do Chicago w poszukiwaniu Dunki. Dunka się znalazła, jest w Milwaukee, będzie cisnęła do Chicago. A następnie dalej w kierunku Seattle. W Seattle, w Chicago ustawiłem się z Marcinem, który ma kawałek podłogi i dla mnie, i dla Dunki, a następnie pomoże wydostać się jej na zachód. A ja po krótkiej wizycie Stanisława skieruję się na Teksas.
Chyba się coś zmieni.
Co?
<laughs> U ciebie może się coś zmienić zawsze.
No, może się coś zmienić.
Wiesz, tak. Na pięćdziesiąt procent to jest realny plan.
Rafał przyszedł z eksperymentem medycznym dla mnie.
Dokładnie, medyczny.
Pokaż to.
Hamburger na śniadanie i jajecznica zrobiona z proszku.
Poważnie z proszku?
To jest proszkowa. Z, jak to?
Jak oni coś takiego jedzą?
No spróbuj. Spróbuj, jak to smakuje. To jest po prostu...
Znaczy ja podejrzewam, że i tak chyba skończę na zupce chińskiej.
To jest ten... Masz jeszcze sól i pieprz, no bo to trzeba, ale to... No.
O kurwa.
Oni to jadają. <laughs> A to są jajka amerykańskie. Spróbuj jak. To jest prawdziwe jajko, to już nie jest sztuczne.
No ty wiesz, że ty przy, przyniosłeś się chyba do wypieprzenia, nie?
<laughs> Nie, no kurwa, to wiesz, no...
Jeszcze hamburgera spróbuj.
Spróbuj hamburgera. To, wiesz, to jest niby sausage.
No już, ja wolę chyba nie jeść. Niż tak jeść.
Ale ten, powiem ci tak, to jest z lepszego hotelu.
Tak?
Tak, to jest z lepszego. To, to już jest takiego, wiesz, jakbyś zamknął oczy i byś to jadł, to byś nie wiedział, co jesz.
Nie ma smaku w ogóle.
<laughs> No w ogóle nie ma smaku, nie? To trzeba posolić czy coś. Nie ma smaku.
Boże, jakie to jest dziadostwo. No już wolę nie jeść chyba. Ale to jest dziadostwo. Ta jajecznica mnie najbardziej przeraża. Jakiś grzyb to w ogóle był.
I jej smak, nie? Taki kurna.
To pomyśl sobie, jak oni przyjadą do Europy, to Amerykanie. Słyszą, ale wszystko dobre, ale smaczne, ale zajebiste, nie?
No, wszystko organiczne.
A kupione byle gdzie.
U nas jest wszystko, u nas nawet z Biedronki można powiedzieć organiczne.
Na ich standardy wszystko jest organiczne, nie?
No tak, no.
A u nas są jeszcze jakieś tam eko, nie eko, wiesz, ludzie kupują od rolnika czy coś.
Jak ktoś zje od rolnika, to po prostu to jest super dobre. To już w ogóle nie ma o czym mówić, kurwa.
Stara, podróżnicza zasada mówi, że jak się je jakieś eksperymenty w różnych dzikich krajach, to trzeba przepijać. Bo przepijanie pomaga zwalczyć różne zarazki i bakterie, które się mogą znajdować w tychże. Więc chyba rzeczywiście, nie no, nie, nie będę, no. Mam nadzieję, że się do wieczora nie pochoruję i po prostu do wieczora będę czekał, aż, aż Rafał wróci z roboty obiezdnej swojej i po prostu e, e, będziemy przepijać te amerykańskie dziwadła kulinarne czystą substancją, bo, bo tak trzeba, tak po prostu trzeba. Mam nadzieję, że do tego czasu nic mi się nie stanie po śniadaniu w Ameryce. Ja stwierdziłem, że ty po prostu wzorem Amerykanów stwierdziłeś, że mi zrobisz pranka z tym śniadaniem.
No, <laughs> mogłem nic nie mówić, tylko powiedzieć, ale patrz, jakie pyszne, kurna, no to co?
Tylko przynie. A ja wtedy, a ja wtedy, ja wtedy musiał zjeść i powiedzieć: no, dzięki Rafał, dzięki, dzięki, że ten się coś zainteresowałeś, jesteś, jesteś gość, szanuję cię.
I udawać, że smakuje, kurwa.
I myślał, o, i wiesz, a, a tak, a tak myślę, co to w ogóle za dziadostwo jest?
No.
Kołoska. No, taki prank poranny.
No. No jak to jajka w proszku, no. Ja nie wiem, czy u nas nawet idzie dostać takie, ale...
Ja słyszałem właśnie, że tutaj to nawet jak naleśniki robisz, to kupujesz sobie w proszku naleśniki i dodajesz to do wody, tak?
Tak, gotowe, gotowe wszystko. Tak, albo płyn gotowy, tylko na patelnię i ten, wszystko, wszystko gotowe.
I heja. Kultura gotowania w Ameryce raczej jest słaba, nie?
No tak, nie tracisz czasu, no.
Aha, no tak, no, no nie tracisz czasu, a potem się męczysz z tym, że jesteś grubasem, nie?
No niestety, no.
No to, to...
Wiesz, to, to wcale nie są dobre te takie gotowe. To... Zresztą próbowałeś te jajka od kury, no to jakbym...
No właśnie, próbowałem.
Jakbyś nie wiedział, co do buzi wkładał i nie widział, to byś nie wiedział, co jesz, kurwa.
No. Dokładnie tak.
Bo to smakuje...
Dokładnie tak. Ja się bałem, że przez te dwa dni jeżdżenia z tobą się trochę ponudzimy a, i poopowiadasz. A tu się okazuje, że wcale nie. Kolejna ciekawostka amerykańska, czyli monopolowy w stylu drive, drive-thru. Przyjedź, zapłać i jedź. Rozumiesz, ba- bankomat z samochodu, monopolowy z samochodu. Ja w ogóle słyszałem, że podobno są nawet te domy pogrzebowe z drive-thru, że tam sobie przyjeżdżasz autem i ci się nieboszczyk pojawia i sobie tam patrzysz, nie? Czaisz? Cześć, jeszcze zrobię zdjęcie aparatem, dobra? Coś się rusza. Tomek, taka przebitka z dupy, nie? Ale patrz, pociąg się rusza, auta jadą, słońce świeci, pies leci. Zajebisty przybitka w ogóle na niebo. Patrz, kurwa, Tomasz. Patrz, przyjacielu, jaką masz zajebistą przebitkę na niebo.
I mnie w tle.
No, ale to i tak pójdzie muzyka w tle.